Old MacDonald had a farm, E I E I O.
Witaj, krówko, krówko Muufko. Podobno wybierasz się do sadu zbierać owoce. To fantastyczny pomysł. Możemy wybrać się razem z tobą? Ale super! Pomożemy ci wybrać odpowiedni strój, czyli ubranie, które będzie wygodne, aby zbierać owoce w sadzie. Jeśli widzisz różowe buty, powiedz głośno różowe buty. Bardzo dobrze. Krówka potrzebuje również opaskę na czoło. Czy widzisz różową opaskę na czoło? Tak jest. Powiedz głośno opaska. Bardzo ładnie. Krówka ma odpowiedni strój. Czy możemy już ruszać do sadu? No to w drogę!
With a here and a there, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some sheep, E I E I O. With a here and a there, here a there a everywhere.
Przed nami pierwsze drzewo w sadzie. Rosną na nim czerwone jabłka. Czy wiesz, jak nazywa się to drzewo? Fantastycznie! To drzewo to jabłoń. Zbierzmy trochę owoców. Powiedz głośno kosz na owoce. Jedno, dwa, trzy jabłka. W drogę!
There, here a there a everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
Old MacDonald had a farm, E I E I O.
Przed nami kolejne drzewo owocowe. Rosną na nim zielone owoce, które mają duży brzuszek. Czy wiesz, jak nazywa się to drzewo? To drzewo to grusza. Na gruszy rosną gruszki. Pozbierajmy gruszki, ok? Doskonale! Powiedz głośno, kosz na owoce. Jedna, dwie, trzy, cztery, cztery gruszki. Ruszajmy w drogę.
Everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O. And on his farm he had some ducks.
Na tym drzewie rosną małe, czerwone owoce z pestką w środku. Czy wiesz, jak nazywa się to drzewo? Bardzo dobrze. To drzewo to czereśnia. Czas zebrać kolejne owoce. Powiedz głośno, kosz na owoce. Dwie czereśnie, cztery czereśnie, sześć czereśni. Idziemy dalej. Ciekawe, jakie będzie kolejne drzewo.
Here, there, everywhere. Old MacDonald had a farm, E I E I O. Old MacDonald had a farm, E I E I O.
Ależ piękny kolor mają owoce na tym drzewie. Czy wiesz, jak nazywa się to drzewo? Bardzo dobrze. To drzewo to śliwa. Na śliwie rosną fioletowe, a czasem granatowe śliwki. Śliwki robaczywki. Zbierzmy trochę owoców. Powiedz głośno, kosz na owoce. Jedna, dwie, trzy, trzy śliwki. Idziemy dalej.
It made the children laugh and play, laugh and play, laugh and play. It made the children laugh and play to see a lamb at school. And so the teacher turned it out.
To już ostatnie drzewo. Rosną na nim owoce z drobnymi włoskami na skórce. Bardzo słodkie i z ogromną pestką w środku. Czy wiesz, jak nazywa się to drzewo? Tak jest! To drzewo to brzoskwinia. Powiedz głośno, kosz na owoce.
Jedna, dwie, trzy, cztery, pięć. Pięć brzoskwiń.
Zobacz też nasze inne filmy.